I gotowe. Zawsze dawałeś mi najlepsze deale. Ten domek jest dla ciebie.
Zawsze o takim marzyłem, dziękuję.
Ale piękny, ale czegoś tu brakuje. W internecie widziałem taką statuetkę, która na pewno będzie tu pasować.
Co? Ale... Co? Ale Piotrek, nie no, to jest Wither! Piotrek.
Wither? Ej, czemu to tak miga? Dobra, ja wracam do domku.
O nie.
Żabek, zobacz, jak on się smaży.
Piter, ale co ty robisz? Przecież go nie można tak podpalać.
No co ty, przecież nic mu nie będzie.
Ja nic nie zrobiłem, proszę.
Nie dałeś mi mendingu. Dla takich nie mam litości. Zaraz odcinam ten łańcuch, koleżko.
O, co jest? Kopalnia? Piter, nie wchodź tam, przecież tu jest zakaz wstępu.
Zasady są po to, żeby je łamać.
Piter, no proszę cię, nie idź tam.
Przecież nic mi nie grozi. Aaaa!
<laughs> No przecież mówiłem.
Żabek, pomocy, pomóż mi!
Piter, wieśniak? To twoja sprawka?
Tak, moja. Pożegnaj się z kolegą.
Proszę cię, wypuść go, on jest dla mnie wszystkim.
On? Wypuszczę go, jeżeli twoi widzowie zostawią suba.
Widzowie, proszę was, Piotrek już ledwo oddycha, zostawcie subika.